Miejsce numer trzy. Erich Ludendorff. Był on współtwórcą niemieckich zwycięstw z początków konfliktu i głównym architektem niemieckiej strategii wojennej w ostatnich dramatycznych latach wojny. Postrzegany jako twardy, nieugięty i ambitny, uosabiał wojenne oblicze niemieckiego militaryzmu, ale też jego ślepotę na zmieniające się realia. Ludendorff urodził się dziewiątego kwietnia roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego w Kruszewni w Wielkopolsce, będącej wówczas częścią Królestwa Prus. Pochodził z rodziny oficerskiej i od najmłodszych lat przejawiał zamiłowanie do spraw wojskowych. Kształcił się w akademiach wojskowych, a jego kariera w armii niemieckiej rozwijała się błyskawicznie. W chwili wybuchu pierwszej wojny światowej Ludendorff był oficerem sztabu generalnego. Bardzo szybko zdobył rozgłos dzięki udziałowi w niemieckim ataku na twierdzę Leże, której zdobycie w pierwszych dniach wojny zapewniło Niemcom przejście do Belgii i Francji.